Szczęść Boże. Bardzo serdecznie zapraszam na diecezjalny Dzień Dobra do parafii w Rogoźniku pod wezwaniem świętej Jadwigi Śląskiej, szczególnie na koronkę do Miłosierdzia Bożego o godzinie 15, po niej na piękny koncert Orkiestry Komendy Wojewódzkiej Policji w Katowicach i od 16 na piknik. Mogę zapewnić, że zarówno dzieciom, jak i wszystkim nam niczego nie zabraknie i czeka na nas bardzo wiele atrakcji. Kochani, jak widzicie, przygotowania do obchodów diecezjalnego Dnia Dobra trwają. Mam nadzieję, że w jutrzejszym dniu te wszystkie ławy, stoły zostaną zapełnione zarówno z tej strony, jak i z drugiej. Namioty na różne quizy, zabawy dla dzieci gotowe. Po części gotowa prawa strona na grill, różne historie po prostu. Wata cukrowa, popcorn dla dzieciaków, zjeżdżalnie dla takich większych i mniejszych, no w zależności od wagi oczywiście. Serdecznie zapraszamy.